Jeśli żyć ci będzie dane.
Skarby znajdziesz nieprzebrane.
Siemano, ja jestem Sawic, to jest oczywiście Hearthstone i zapraszam was do kolejnego naszego starcia w trybie rankingowym naszą talią Paladyna. Już na 13 poziomie rankingu, mimo że sezon zaczął się, można powiedzieć, dosyć niedawno, a my mieliśmy maleńką przerwę, no będziemy próbować grać naszym Paladynem talią szalenie, od razu mówię, kontrolną, nastawioną na, szczerze mówiąc, z góry ta talia w każdym meczu nastawia się na jakiś taki comeback do gry, na jakiś taki powrót po, no, balansowaniu na granicy życia i śmierci. Gramy z Jainą, która, szczerze mówiąc, trudno mi jest teraz powiedzieć, gdyż o ile bardzo dużo znajdziemy w obecnej mecie Jaina, które są mechmagami, o tyle myślę, że również często, znaczy może nie równie, ale również można po prostu spotkać koleżanki, które są freeze mage'ami. Odrzucimy oczywiście Kairna, Śluzożera. Myślę, że też. Trybomot zostawimy. Pytanie tylko, czy tego Kairna. Nie, Kairn myślę, że jest za późno. Karta szósta tura to już będzie grubo za późno, żeby cokolwiek tutaj ugrać. Trybomot fajnie, że nam się trafił. Fajnie by było też dostać... No te karty mimo wszystko nie są aż tak masakryczne. Fajnie było, gdyby ktoś coś zamiast tej Sylwany tutaj się pojawiło. Jednak jeśli nasz przeciwnik gra Freeze Mage'a, no to będzie to zupełnie inny mecz, aczkolwiek Mechmag jest, tak jak powiedziałem, o wiele bardziej prawdopodobny. Pierwsza nasza tura to chyba spasowanie i wsparcie, dopiero w trzeciej turze zagramy Trybomłot i Wichajmistrz. No i się skończyła zabawa. Niestety nie mam zupełnie nic do zagrania, więc oczywiście musimy to spasować. Aj, kurczę, fajnie by było, gdyby ten Wichajmistrz nie został zboostowany, aczkolwiek oczywiście zostanie. Szkoda, bo ten Trybomłot po prostu będę musiał zagrać bez tego krzyku bojowego, bo nie zdążę nic wyłożyć na stół, a będę go musiał już zagrać, aby nie obrywać po prostu tak niemiłosiernie. Chyba że mamy pięć światłości. Okej, tę część światłości, przepraszam bardzo, troszeczkę zmienię. Oczywiście zaatakujemy tutaj i w przyszłej turze się przymierzymy, no albo do rozjemcy, albo do Trybomłota, albo może coś tam wykombinujemy. No tutaj zabicie tego Wichajmistrza jest fajne, bo to jest po prostu taka mała postać niesamowicie denerwująca. A jeszcze jakby go zakrył tym wkurzotronem, to w ogóle bym obrywał i to ostro. Nadal nie wygląda to zbyt fantastycznie. Mamy już kombo piromanty i równości. I szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy to nie jest już moment na to kombo. No bo tak naprawdę wrzucamy piromantę, moneta zdejmuje mu tę tarczę, a równość zniszczy wszystko. Tradujemy w sumie dwie karty za trzy. Opłacalnie, prawda? A zostawimy naszego przeciwnika no dosyć w tyle, ale wolę mimo wszystko chyba poczekać.
Tak, wolę poczekać. Zrobimy to tak, zaatakujemy turbomłotem tutaj i w przyszłej turze po prostu rzucimy równość i piromantę, a w następnej ochydziarza. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Szkoda, ponieważ dostaje trochę dużo obrażeń, aczkolwiek ta talia, myślę, że jakich mało, ma ogromny, ogromny, ogromny potencjał do leczenia się, więc nawet zejście tak nisko jak na ile? 14 punktów życia nie będzie aż tak nas bardzo bolało. No a teraz wymieniamy w sumie dwie karty za 4, więc to się całkiem opłaca. Okej, zostawimy to tak, nie będziemy oczywiście atakowali. Myślę, że ta wytrzymałość nam się całkiem przyda. Ochydziarz w przyszłej turze będzie super, o ile on oczywiście nie wyrzuci czegoś, co mogłoby tego ochydziarza z miejsca zabić, czyli na przykład szatkownika, załogowego szatkownika, bądź też mechanicznego Yetiego, ale mechaniczny Yeti mimo wszystko jest fajny, bo jest fajny po prostu. Okej, Feugen czy ochydziarz? Ochydziarz go bardziej zatrzyma. Feugen z kolei przeżyje po prostu. O, niedobrze. Feugena może spotkać Polimorfia. Nie fajnie. Ochydziarza nie. A on będzie miał 6 many, więc jedyny spell, jaki będzie mógł rzucić, to nie. Dobrze, ochydziarza tak dla pewności i oczywiście nie atakujemy dalej. Chyba że możemy w sumie zaatakować tego Yetiego. Jednak nie, to oczywiście, przepraszam, nie ma sensu, przepraszam, ochydziarz go oczywiście zabije, więc jest okej. Ochydziarz co prawda też zginie od tego ognistego, niemiłosiernego pocisku, ale mam nadzieję, że dostanę jakąś fajną część zamienną, która może mi jakoś się przydać. To, co mnie naprawdę urządzało, to oczywiście zamrożenie, bądź też prowokacja. Po co? Przepraszam. Przepraszam. O, okej, tak pogrywasz, no to w porządku. No zobaczymy, jak dostaniemy część zamienną, no bo musimy się tej karty pozbyć na pewno. I mrożenie jest super. Wysadzamy, przepraszam, Feugen, czy też wysadzamy po prostu Sylwanę. Nie, Feugena, ponieważ Feugen po prostu przeżyje na pewno tę turę. Nie coinujemy nic, ponieważ chciałbym w przyszłej turze wykoinować Ragnarosa i to by było fajne. Chyba że on oczywiście może mnie zabić, co jest de facto nieprawdopodobne. Prawdopodobne, ponieważ może tak, zagrać kulę ognia za 4. Okej, dobra, czyli na pewno mnie zabije. Sekret. Niedobrze. Sekret to bardzo niedobrze. Łamacz zaklęć to bardzo dobrze. Łamacz zaklęć nawet niesamowicie dobrze, ponieważ możemy tego kolegę wyciszyć i jeśli to jest lustrzany byt, to będzie to właśnie tak wyglądało, więc super.
Twa magia cię nie uratuje. Twa magia cię nie uratuje.
A awaryjne chłodziwo oczywiście mrozimy tego kolegę. Znaczy w sumie nieważne, co tam zamrozimy, bo oni mają takie same statystyki. Zrobimy tak. I co?
Pytanie tylko, czy chcemy tego rozjemcę Aldorów tutaj zaprosić. Nie, zostawimy go na przyszłą turę. Nadal mogę zginąć, ponieważ już w tym momencie mój przeciwnik ma wystarczającą manę, aby rzucić dwa firebole. No martwi mnie też, że nie dobrałem no, żadnej karty, która mogła mnie leczyć, a tych kart jest naprawdę mnóstwo. Jak pokażę wam deck po tym meczu, to jest ich niesamowity ogrom po prostu. Antonidas, no fantastycznie. Tak, prowokację mu da jeszcze. Nie, no błagam, nie rób tego. Człowieku, miejże litość. Jedyne, co mnie ratuje, to Ragnaros, który po prostu dobrze trafi. Okej, co najmniej jednego fireballa ma w ręce, czyli de facto mam 4 życia. No potrzebuję czegoś, co mnie uleczy. I to potrzebuję tego tak, ło, bardzo. O, to jest na przykład fajne. I muszę to rzucić chyba bez względu na wszystko. Antonidasa oczywiście zabijemy, to jest wiadome, nie będziemy się nawet bawić w jakieś tutaj no, Ragnarosy, czy on trafi, czy nie trafi w tego Antonidasa. Muszę zabić oczywiście go i zaatakować w ten sposób. Pytanie tylko, czy chce leczyć, wystawiać Sylwanę, czy tam Stalaga, nieważne, czy nie. No leczenie sprawia, że dwa fireballe mnie nie zabijają, więc muszę to zrobić. Muszę to zrobić, bo oczywiście jest to bezpieczniejsze zagranie. Stalag nie fajnie, ponieważ polimorfia, myślę, że Sylwana będzie bezpieczniejszym zagraniem.
Nie mam czasu na
Nawet jeśli atakujemy za 4? Tak, raczej na pewno nie będziemy już nic w tym meczu atakować naszą twarzą, więc jest ona przy 14 życia i meczu z magiem zbyt cenna po prostu. Więc Stalaga nie chcę, aby spotkała polimorfia, ponieważ myślę, że Tadius może być czymś, co mi da wygraną. Mam taką cichą nadzieję gdzieś tam. A to jest oczywiście polimorf. Kula ognia. Super! Fantastycznie! Super! Co, masz dwie jeszcze kule ognia w ręku? To by mnie po prostu zabiło. Okej, pajęczy czołg mega fajnie, fantastycznie. Ragnaros, więc... Aha, niszczy jednak. Wow! Nasz przeciwnik z takiego nagle super mega agro po prostu zachowania przemienił się w jakąś taką potulną owieczkę. Nie wiem, czy jest sens tej monety, zawsze będzie to coś więcej na stole, być może dzięki temu ten ognisty pocisk trafi w rekruta, a nie w to, a nie w moją twarz. Super Ragnaros trafia, dzięki temu mniej obrażeń na naszą twarz. Nadal jesteśmy poza zasięgiem dwóch fireballi, aczkolwiek w zasięgu dwóch fireballi i tego pocisku takiego fajnego, zamrażającego Frostbolta. Mówię dwóch fireballi, bo ta kula ognia była prawdopodobnie kulą, którą trafił z Antonidasa. A najfajniejsze jest to, że mamy jak pozbyć się tego całego badziewia. Tylko żeby... Wow, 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 wow. Okej, zrobimy to troszeczkę... Znaczy, tak na pewno zagramy, żeby tych 7 obrażeń tutaj nie widzieć. Możemy zagrać do naszego doktora Hooka lub możemy zagrać Stalaga. Doktor Hook. Doktor Hook jest lepszy, ponieważ to jest strasznie niezbalansowana karta i przez to strasznie dobra. Okej, on trafia w jakiegoś tam robota, robot trafia w robota, robot trafia w twarz za 2. Okej, całkiem fajnie, bo tak naprawdę z jakiegoś tokena zadałem 2 obrażenia w twarz. On ma dwa obrażenia na stole. Cały czas dwa fireballe mnie zabijają, ale już w tym momencie nie jestem w stanie, nie byłem w stanie raczej bardzo wokół nich grać, gdyż nawet konsekracja niszcząca tego jednego, znaczy oba te hukoboty mogłaby spowodować to, że dostanę obrażenia w twarz lub że zginą jakieś moje ważne postaci. Ja, to jest mech, niedobrze. Okej, super, fajnie, że trafił jego. Proszę zabij. Nie. Nie, proszę nie. Okej, nadal jest nieźle, bo...
Trzeba gdzieś pomajstrować?
Tak, technik z majsterkowa, super, zasyp mnie kartami. Okej, on tu atakuje, fajnie. Nie zabija doktora Hoko, oczywiście miał 6 życia. A pinguje tego faceta, no to jest oczywiste. A tego je w twarz, no tak, czego można byłoby się spodziewać. Rozjemca Aldorów, super. Super, tym bardziej, że możemy go zagrać tutaj. Zniszczyć tego kolegę, no bo czuję się w jakiś sposób zobligowany do tego. Wystawić Stalaga dorzucić wsparcie, no i de facto ta tura jest dosyć znaczącą, bo no, Ragnaros, to trafiasz? Super, dzięki Ragnaros. Nadal jesteśmy w zasięgu dwóch fireballi. Jesteśmy w zasięgu Fireballa i Frostbolta nie. Nie, poczekajcie, jeden, to jest 1 i 2 obrażenia, no to teraz już się zrobiło trochę inaczej, Lazurowy Smokowiec tu dużo zmienia, ale nadal jesteśmy w stanie zabić naszego przeciwnika, no to co ma dużo, myślę, że co ma duże znaczenie dla gry. Pytanie tylko, czy on w jakiś sposób może teraz w ogóle przeżyć, co by mogło teraz go uratować za jeden many, to już chyba nic. No tylko ta karta, która tam daje dwie prowokacje, ale nie jest to karta, którą on gra prawdopodobnie i na pewno nie jest to karta, którą miał w ręku, a my dostajemy drugą gwiazdkę już na tym poziomie 13 rankingu, a ja przechodzę do pokazania wam tego, czego żałuję, bo nie byłem w stanie w tym meczu pokazać. Miejmy nadzieję, że następne na to pozwolą, a myślę, że niedługo jeszcze zobaczymy, ale ta talia naprawdę, możecie mi wierzyć na słowo, a zaraz będziecie mogli uwierzyć na 100%, że ma ogromne możliwości przywracania sobie zdrowia. Od pieczęci światłości to jest w sumie 8 plus 8 zdrowia. Dalej idziemy. A Srebrytowy Champion to jest plus 4, czyli mamy już plus 12. Antyczny Minibób plus 8, czyli już mamy plus 20. Plus Strażnik Światłości mieliśmy 20, plus kolejne 12 to jest 32 punkty zdrowia. Plus nakładanie rąk, czyli 8, to jest, moi drodzy, 40 punktów zdrowia do jasnej, ciasnej. Naprawdę, ta talia ma ogromne potencjały comebacku. Już nie mówiąc o tym, że mamy tutaj karty takie jak Dziki Piromanta i Równość, takie jak Równość i Konsekracja, taka jak sama oczywiście Konsekracja, taka jak Śluzożer, Ochydziarz, czy też, co tu mamy jeszcze, Nakładanie rąk. To jest mnóstwo kart, które A. Spowalniają naszego przeciwnika, B. Pozwalają nam wrócić znowu do gry. To nakładanie rąk często naprawdę ratuje mi życie. Widzicie, ogromny, ogromny nacisk, niesamowicie droga talia notabene, Na late game, po prostu, no po prostu bez tego late game'u ta talia by nie istniała. Mamy też dużo tych dwójek, mamy na przykład takiego kolegę ekranowego minibota, który tutaj pasuje ni w ząb, ni w ogórek, ale po prostu ta karta naprawdę, naprawdę dobrze się sprawdza jak dla mnie. Za dwa many mamy stronnika, który w przypadku agro wymieni się bardzo fajnie za dwóch innych stronników. Najprawdopodobniej oczywiście. Karta, która fajnie przeżywa jakieś mass removale na małe postaci. Myślę, że bardzo fajny, trochę słabo, ponieważ tracimy to combo z mechem, ale jest to szczerze mówiąc taka karta, która jest tak samo bardzo pasująca do talii jak Trybomłot. Aczkolwiek jeśli pomyślicie o tym trochę tak perspektywicznie, Trybomłot jest świetny w agrotaliach, ale jeśli rzucacie, przepraszam, boską tarczę i prowokację na coś typu Kairn Krwawe Kopyto, na coś typu Dr. Hook, na coś typu Strażnik Królów, no to wiecie, jest tyle po prostu zagrożeń potencjalnych dla naszego przeciwnika w tej talii, że po prostu nie jest on w stanie sobie tymi wszystkimi swoimi fireballami, polimorfiami, heksami, wyssaniami duszy i tak dalej poradzić no, czysto liczebnie z taką ilością po prostu niesamowitych zagrożeń. Jednak tak jak mówiłem, notabene, ogromnie droga talia, gdyż mamy legendarnych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 legendarnych naprawdę droga, aczkolwiek co to takie legendarne, które wiecie, początkujący, można powiedzieć, gracze, którzy stworzyli już pierwsze kilka swoich kart legendarnych, na pewno grają, gdyż jest to oczywiście Kairn, Sylwana, tak jak widzicie, Dr. Hook, Ragnaros. No to są karty, które powinniście mieć, jeśli zaczęliście się w ogóle bawić w kraftowanie. Feugen i Stalagg dorzucający sami w sobie ogromne zagrożenie i jeszcze potencjalnie Tadiusa, który no naprawdę może zamieszać. Tym bardziej, że od razu daję wam tipa. Jeśli Stalagg i Feugen zginą naraz, na przykład jakiegoś mass removala, na przykład od waszego własnego komba równości i dzikiego piromanty, oni przyzywają dwóch Tadiusów. To nie jest tak, że obaj giną, więc w sumie żadnego agonia się nie aktywuje, tylko obu agonia aktywuje się naraz, ponieważ de facto gra widzi, że oni dwaj zginęli, więc warunki są spełnione, aby ta agonia mogła zajść. Mówię wam to, ponieważ wielu moich przeciwników się na tym no troszeczkę nacięło i nie zauważyło tego. A tak rzeczywiście jest. Moi drodzy, zostawiam was z tą talią. Dajcie mi znać, jak się ustosunkujecie do niej, czy to nie jest mimo wszystko za bardzo kontrolne, bo myślę, że można to powiedzieć o tej talii. No cóż, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia!